Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kamila Lewicka, a Ty oglądasz poniedziałkowy trening odwagi, czyli cykl, w którym spotykam się z Tobą w poniedziałki, opowiadam Ci, z czym ja mierzę się w danym tygodniu i próbuję zainspirować swoim przykładem Ciebie do tego, żebyś wprowadził jeszcze lepsze nawyki do swojego życia, takie nowe, świeże zwyczaje, które spowodują, że będziesz fajniej, radośniej żył i z większą odwagą podchodził do tego, co życie każdego dnia Ci przynosi. Jesteśmy teraz w takim trudnym czasie, odizolowani często od osób, które są dla nas ważne. Jesteśmy zamknięci w swoich domach, mierzymy się z różnymi wyzwaniami, z różnymi trudnościami. I z pewnością jest to też czas, w którym w większym stopniu odczuwamy stres, lęk, strach, taką niepewność tego, co będzie, bo gdybyśmy jeszcze mieli określone jakieś ramy czasowe trwania tej sytuacji, to byłoby nam z pewnością łatwiej się w niej odnaleźć. Ale ponieważ tak naprawdę nie wiemy, jak długo to będzie trwało i jak będzie przebiegała ta sytuacja w dalszych tygodniach, to z pewnością ten lęk i ta, ten taki dyskomfort jest większy, co powoduje też z całą pewnością takie nagromadzenie myśli w głowie. I ja również to u siebie obserwuję. Wprawdzie nie mam w domu trójki dzieci, nad którymi muszę zapanować, ale mam też dużo wyzwań związanych z tym, co dalej zrobić, jak postępować zawodowo. Bardzo tęsknię już za ważnymi dla mnie osobami, szalenie tęsknię za dziećmi z Akademii Odwagi i za dziećmi, z którymi pracuję też w ramach innych zajęć. Bardzo już mi brakuje projektów, które na co dzień normalnie realizuję. I ta izolacja też powoduje we mnie dużo takiego rozchwiania często emocjonalnego, dużo różnych, taką dużą amplitudę emocji, które odczuwam, różnego bardzo samopoczucia, ale generalnie udaje mi się zachować spokój i wyłapywać z tej codzienności takiej trudniejszej jednak te pozytywne rzeczy. Natomiast nie działoby się to, gdybym ja w sobie nie ćwiczyła już od wielu, wielu lat spokoju. I ostatnio ktoś mnie zapytał, Kamila, daj mi jakieś ćwiczenie, jak ja mam opanować ten umysł, który tak szybko biegnie. Powiedz mi, co, co mogę robić każdego dnia, taką jakąś prostą rzecz, która spowoduje, że ja nie będę tak torpedowany tymi myślami, które mam w głowie. Pomyślałam sobie wtedy, że to jest też fajna wskazówka dla mnie i wróciłam do takiego ćwiczenia, od którego bardzo dawno temu zaczynałam w ogóle przygodę z takim hamowaniem umysłu, z takim wyhamowywaniem tego tempa, w którym żyjemy. To jest bardzo prosta praktyka. Jeżeli mnie znasz, to wiesz, że ja uwielbiam rzeczy proste, praktyczne, które da się zastosować tutaj, teraz, w ciągu naszych codziennych obowiązków. I chciałam Ci też dzisiaj zaproponować taką praktykę do ćwiczenia, do wprowadzenia do swojego życia w najbliższym tygodniu. Ja to również będę robić, ja już zaczęłam. I uwierz mi, jeżeli będziesz to robił regularnie, uwierzysz w to i nie będziesz się za bardzo zastanawiał, czy to ma sens, czy to nie ma sensu, czy to jest skuteczne, czy nie, czy to jest śmieszne, czy to jest nieśmieszne, tylko po prostu to zrobisz, bo te wymówki to też jest galop Twojego umysłu. Wyłącz myślenie i zrób to, co Ci zaraz opowiem.
Mianowicie kilka razy dziennie, i to mogą być takie momenty trudniejsze, kiedy czujesz tą gonitwę myśli, ale niekoniecznie, to może być w każdym dowolnym momencie. Przerwij na chwilę to, co robisz, podejdź do okna i weź trzy głębokie oddechy. Jeśli możesz to okno otworzyć albo na przykład wyjść na balkon, albo jeżeli masz taki luksus, że mieszkasz w domu i możesz wyjść na świeże powietrze, to jeszcze lepiej. Ale jeżeli nie, to przynajmniej podejdź do okna, żebyś był w takim bardziej naturalnym otoczeniu i weź spokojne trzy długie wdechy i wydechy, a następnie uśmiechnij się do siebie i wróć do swoich zajęć. Tylko tyle. Zrób to kilka razy dziennie i powtarzaj to każdego dnia. Zobaczysz, jak po jakimś czasie twój umysł tak jakby będzie spokojniej e, gnał do przodu i tak jakby w momentach trudniejszych ty jednak będziesz się przyłapywał, że masz panowanie nad tym, co się dzieje. Spróbuj, nie zastanawiaj się, tylko po prostu to zrób i sprawdź, czy to działa u ciebie. Życzę Ci pięknego, spokojnego tygodnia, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku poniedziałkowego treningu odwagi.